Pet Simulator X, ale jak zobaczę dziewczynę, ten odcinek się kończy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, w komentarzu proszę o kolejne pomysły na kolejne speedruny i challenge. Zapraszam serdecznie. Dobra, no o Boże, tu jest tylko <laughs> jedna osoba. Oj, to będzie słaby speedrun, ale wiem, jak poprawić te, słuchajcie, te statystyki. Wchodzimy do Trading Plazy. Nie ma, że boli. Dobra, ładuje się nam, słuchajcie, i tu mam nadzieję, że zobaczę kobiecy skin i odcinek się zakończy, bo to chodzi o to, żeby jak najszybciej to zrobić, bo to speedruny też to są takie wyzwania. Jezu, jak ta gra się ładuje, matko. Dobra, jestem, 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 słuchajcie. Zaraz zobaczymy, ale gra mi się nie ładuje. Halo, zacięło mi się coś, co jest? No nie. No, teraz już jestem. Dobra, zobaczmy, czy spotkam tu jakiegoś kobiecego skina. Słuchajcie, no chyba będzie trudno w ogóle. To nie jest kobieta, tu nie. Ej, ej, halo, nie ma dziewczyn w Pet Simulator X? Co tu się dzieje? Czemu wszyscy są tu? Co tu się dzieje? Jakaś kobieta, cokolwiek. LCLC? Ej, to jest chyba ściema. No, to jest jakaś podróba. Halo, kobieta, where are you? Gdzie są jakieś kobiety, słuchajcie, no. Dziewczyny. Dziewczyny, gdzie jesteście? <laughs> To nie jest dziewczyna, nie? <clears throat> Jezu, ktoś ma huge hacked rainbow kota. Ząg. Ale to jest chyba ściema, to nie jest prawdziwy ząg, prawda? Albo jest? Lol. Lol, lol, lol. Dobra, ale gdzie jest jakaś kobieta? No na litość boską trady mi dają, muszę to zamknąć. No co za gościu. Ale jest... Dobra, ustawię sobie, żeby te trady były... Słuchajcie, bo... Dobra. I teraz tak, gdzie jest kobieta? Jest! Mam cię!